Ta dyskusja o neosędziach i paleosędziach, która jest oczywiście poza porządkiem konstytucyjno-prawnym, jest wyłącznie dyskusją publicystyczną, do tej pory niszczyła wyłącznie ustrój państwa polskiego. Choć to bardzo ważne i ważne także dla prezydenta, to niestety niszczenie porządku konstytucyjno-prawnego, czym będę zajmował się w kolejnych miesiącach, aby go naprawić, dotyka dzisiaj także życia naszych obywateli, zwykłych ludzi, którzy nie mogą otrzymać sprawiedliwego i zgodnego z polskim prawodawstwem wyroku sądowego. Doszło ostatnio, drodzy Państwo, do kilku tragedii w tym zakresie. Brutalny morderca z Puszczykowa, morderca swojej żony i dwójki dzieci nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich. Nie od tego są sędziowie w Rzeczpospolitej, żeby zajmować się statusem swoich kolegów, ale od tego, aby zgodnie z nominacją prezydenta, zgodnie z konstytucją i zgodnie z polskim prawem wydawać wyroki. Do tragedii doszło także w Kołobrzegu. Brutalny morderca trzech osób nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich sędziów, podczas gdy wszyscy byli sędziami nominowanymi przez prezydenta Rzeczpospolitej, nie przeze mnie, tylko przez moich poprzedników, szanowni państwo. Nie udało się skutecznie skazać pedofila, który zgwałcił 14-letnią dziewczynę i ta dziewczyna i jej rodzina będzie po raz kolejny musiała przechodzić traumę procesu sądowego, bo sędziowie nie zajmowali się tym, czym mają się zajmować, czyli skutecznym orzekaniem, a zajmowali się rozprawianiem o tym, czy ich koledzy sędziowie są neo czy paleo sędziami.